Pozostałych.
Jakich pozostałych?
Miałem na myśli wszystkich magów ganiających po ruinach jak kot z pęcherzem. Jesteś z nimi? Samotne szwendanie się po tej okolicy to kiepski pomysł.
No dobra, wiecie co, teraz dogrywam, bo okazało się, że trochę skopałem
Kim jesteś?
Na pewno o mnie słyszałeś.
z jakością filmiku w Camtasii i była straszna pikseloza.
Jestem Jack Aligator. Boją się mnie prawie wszyscy. Jesteśmy najstraszliwszymi piratami pływającymi po tych wodach. Pod wodzą kapitana Grega złupiliśmy więcej statków kupieckich, niż jestem w stanie zliczyć. Rozmawiasz z żywą legendą, <laughs> że się tak wyrażę.
No. A że...
Gdzie znajduje się wasz obóz?
Widzisz ten tunel?
A że ja zawsze mam tak, że po skonwertowaniu odcinka praktycznie go nawet nie sprawdzam, to od razu surowe pliki usuwam, no to muszę teraz dogrywać.
Jeśli przejdziesz nim spory kawałek na zachód, prędzej czy później trafisz na naszą plażę. Tam znajdziesz nasz obóz. Mogę pokazać ci drogę, jeśli chcesz, chociaż będę cię musiał poprosić o małą przysługę.
No i dogrywam.
Co masz na myśli?
Zanim wrócę do obozu, przydałoby mi się trochę mięsa dla chłopaków. Wyglądasz na silnego. Może przydasz mi się na polowaniu. To co, zainteresowany?
Na co polujesz?
Zwykle na aligatory, ale ich mięso jest raczej niejadalne. No i dawno ich tu nie widziałem. Musi mi więc wystarczyć to, co znajdę. Na przykład bagienne szczury.
Co takiego?
Większość bagiennych istot śmierdzi jak stary but i ma mięso twarde jak jego podeszwa. Bagienne szczury są przynajmniej jadalne.
Znasz niejakiego kruka?
Oczywiście, to herszt bandytów ze wschodu. A czego od niego chcesz?
Muszę go zabić.
<laughs> Co ty? Myślisz, że da się dopaść pierwszemu lepszemu awanturnikowi? Nie sądzisz, że to zadanie cię przerasta?
Nie.
Nawet go nie zobaczysz. Jego siepacze rozniosą cię na strzępy, jeśli tylko zbliżysz się do ich obozu. Będzie dobrze, jeśli przejdziesz choćby przez jeden posterunek. Tak wyglądasz, że bandyci najpewniej naszpikują cię strzałami, jak tylko cię zobaczą. Mam lepszy pomysł. Dołącz do nas. Razem wszystko obgadamy. A kiedy skosztujesz naszego rumu, świat od razu wyda ci się piękniejszy.
Wasz kapitan ma na imię Greg?
Tak, to największy pirat, jakiego kiedykolwiek spotkałem.
Myślę, że go znam. Spotkałem się z nim w Khorinis.
No, ten odcinek to będzie, myślę, że taką
<laughs> Grek? W Khorinis? Niemożliwe. Nasz kapitan wypłynął na morze z częścią chłopaków.
jakieś
Jeśli Grek kiedykolwiek przybędzie do Khorinis, to tylko jako więzień na królewskiej galerze.
5 minut krótszy, bo z tego wcześniejszego momentu nie dam rady już dograć.
Jest przecież jednym z najbardziej poszukiwanych ludzi. Na pewno nie poszedłby do miasta z własnej woli.
No, dlatego myślę, że ten odcinek może potrwa z
Zostałby od razu pojmany przez królewską straż i wtrącony do lochu.
Jeśli tak mówisz.
9 minut, niecałe. No, niecałe 9 minut. Czyli to dograne, więc... Aha, i to dogrywam na XP-ku, żeby nie było, że będzie różnica w głosie lub coś. Okej.
Potrzebny mi pancerz bandytów.
A na co ci on? Tylko napytasz sobie biedy, jeśli ktoś cię w nim zobaczy. Każdy pomyśli, że jesteś bandytą i będzie próbował cię zabić.
Zdarza się.
Brzmi nieźle.
Chyba dla kogoś, komu życie się już znudziło.
Wiesz może, gdzie znaleźć taki pancerz?
Mieliśmy jeden w obozie piratów, ale nie wiem, czy wciąż tam jest.
Opowiedz mi o piratach.
Mieszkamy tu od lat. Przed wojną byliśmy znani w tych okolicach i na kontynencie. Wystarczyło wywiesić flagę, żeby kupcy natychmiast się poddawali. Niestety, te czasy już minęły. Od miesięcy nie mieliśmy okazji napaść żadnego statku. Nasz kapitan właśnie wziął część chłopaków i wypłynął, żeby przechwycić jakiś towar. A reszta siedzi w obozie, wygrzewa się na słońcu i czeka na powrót kapitana. Miejmy nadzieję, że Grek wróci z porządnym łupem.
Powodzenia. Nie liczyłbym na to.
Chodźmy zapolować.
Dobrze, dla nas dwóch to betka. Jesteś gotowy?
Jeszcze nie.
Więc pospiesz się.
Chodź.
Jesteś
Tak.
Dobrze.
Dobra, ja mam się trzymać blisko ciebie, okej. Wiem, że sobie sam dasz radę. Te szczury.
Nie ma czego plądrować.
O, i grzybki. Halucynki oczywiście. Innych grzybków tutaj nie ma w grze.
Tylko halucynki. Stary, lecę za tobą. Tylko poczekaj chwilę, bo muszę pozbierać sobie trochę roślinek w międzyczasie. No i parę grzybków. O. Widzę, że on z czymś tam walczył. Stary, to ja cię zostawiam na chwilkę, a ty już z kimś walczysz. No jak ci nie wstyd? No spoko, stary, póki co jeszcze za tobą lecę. Dobra, ale widzę, że ten odcinek zbliża się do końca. Więc ja się z wami powoli będę mógł już żegnać. No, a następne odcinki się kiedyś tam na pewno nagra. Mam tylko nadzieję, że niedługo uda mi się skończyć serię Fahrenheita. Mięso kopacza, roślina lecznicza. O, a tutaj jakiś pan kostkowy sobie stoi. Tfu, leży, sorry. No ale dobra, w tym odcinku to już będzie na tyle. A w następnym udamy się walczyć następnymi. A w następnym odcinku się udamy dalej na polowanie z Jackiem Aligatorem. Trzymajcie się, na razie, cześć!